Cześć! Dzisiaj sobie porozmawiamy troszkę o ochronie naszych ekranów i aparatów w smartfonach. Co wybrać? Szkło hartowane czy może jednak folię? Jakie są rodzaje szkieł hartowanych czy folii? Czy wystarczy mi ochrona w postaci Corning Gorilla Glass i która generacja najlepiej chroni ekran? Na te pytania oraz kilka innych postaram się odpowiedzieć właśnie w tym odcinku. Zapraszam! Corning Gorilla Glass to można powiedzieć wewnętrzna ochrona ekranu, a także czasem i tyłu naszego smartfona. Jest umieszczona przez producentów w swoich urządzeniach. Czy to wystarczy? Czy to znaczy, że nie musimy już zakładać folii szkieł na nasze smartfony i nawet po upadku możemy być pewni, że z naszym ekranem nic się nie stanie? Corning obiecuje, że jego już siódma generacja szkieł, czyli Victus, będzie dwukrotnie odporniejsza na zarysowania niż poprzednik i wytrzyma upadek nawet z 2 metrów. Na razie jednak lista urządzeń z tym szkłem jest dość uboga, trzeba powiedzieć. Lepiej ma się sytuacja z poprzednią generacją, która zapewnia ochronę przed upadkiem z 1,5 metra. Natomiast najdłuższa lista urządzeń to ta z ochroną Gorilla Glass 5, która ma zapewniać ochronę oczywiście przed zarysowaniami oraz przed upadkiem z metra i 20 centymetrów. Tyle w teorii, a w praktyce może być różnie. Wszystko zależy od wysokości podłoża, na które spadnie nasz smartfon ekranem w dół, bo jakżeby inaczej. Podobnie sprawa ma się z rysami. Tu też głębokość i ilość rys jest uzależniona od materiału, jakim szkło zostało porysowane i tak dalej. Upadek smartfona z 2 metrów na trawę i na chodnik będzie miał oczywiście inne konsekwencje. Nie każdy też smartfon, który posiadacie, ma też w ogóle ochronę ekranu w postaci Gorilla Glass którejkolwiek generacji. W takim wypadku w ogóle bym się nie zastanawiał i czym prędzej nakleił szkło hartowane. Sama folia niestety może nie wystarczyć. Okej, uchroni w jakimś stopniu Twój ekran przed zarysowaniem, ale nawet lekkie uderzenie może spowodować pajęczynkę na ekranie. Naklejenie samej folii, nawet w smartfonie z Gorilla Glass Victus, może być dość ryzykowne z wyżej wymienionych przyczyn. Podsumujmy więc, folia chroni tylko i wyłącznie przed zarysowaniami, choć niektórzy producenci deklarują nawet ochronę przed uszkodzeniami mechanicznymi. Na rynku znajdziecie różnego rodzaju folie, od zwykłych po hydrożelowe, które są dużo grubsze od tych standardowych i chronią lepiej przed zarysowaniami. Występują również folie na aparaty. Jeśli już koniecznie uprzecie się na tą folię, warto wybierać oczywiście renomowanych producentów, aby cieszyć się jak najlepszą jakością. Dużym plusem folii jest natomiast to, że nie zakłócają działania czytnika linii papilarnych wbudowanego pod ekranem.
No właśnie, czy w takim razie szkło hartowane jest dla każdego smartfona? Smartfony takie jak na przykład Samsung Galaxy S10 posiadają czytnik linii papilarnych wbudowany pod ekranem, który używa fal dźwiękowych do odczytywania linii naszego palca. W tym wypadku, a także w innych, zwykłe szkło hartowane może nie współpracować z czytnikiem. Co nam zatem pozostaje? Folia i strach przed obiciem ekranu na dodatek zagiętego na krawędziach? Niekoniecznie. Jest kilku producentów, którzy stworzyli szkła hartowane współpracujące z czytnikami wbudowanymi pod ekranem. Przed zakupem sprawdźcie jednak opinię o danym szkle. Jeśli nigdy nie naklejaliście szkieł UV, bo tylko te są kompatybilne z czytnikiem wbudowanym pod ekranem, to udajcie się do jakiegoś punktu, gdzie zostanie Wam ono założone profesjonalnie. Po założeniu szkła zeskanuj ponownie swój palec. Podobnie jak w przypadku folii, szkieł hartowanych na rynku jest mnóstwo. Od zwykłych, dość cienkich, najtańszych, po hybrydowe elastyczne po nawet kilkaset złotych. Na rynku pojawiły się również szkła prywatyzujące, dzięki którym wścibscy postronni nie będą w stanie odczytać pod pewnym kątem, co robimy na naszym smartfonie. Poza tym oczywiście, jak to miało miejsce w przypadku folii, najważniejsze, by szkło było od renomowanego producenta i posiadało odpowiednią grubość, twardość, najlepiej 9H, no i oczywiście jakość. Nie warto więc oszczędzać, szkła słabej jakości potrafią utrudniać korzystanie ze smartfona i zniekształcać kolory wyświetlacza. W ofercie znajdziemy również tak zwane szkła ramki, które pokrywają cały, nawet zagięty ekran, imitując kształt oryginalnego wyświetlacza. Są również wcześniej wspomniane szkła UV, bardzo często w zestawach z lampą UV do utwardzania kleju. Jestem bardzo ciekawy, jakiej ochrony waszych ekranów wy używacie. Czy nie używacie jej w ogóle? Jak sobie radzicie z czytnikami linii papilarnych wbudowanych pod ekranem? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem. Jeśli jeszcze nie subujecie naszego kanału, to serdecznie Was do tego zapraszam. Klikajcie też koniecznie dzwonek, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.